Cześć, z tej strony Monika. Zapraszam Was dziś na haul, przegląd Greenpointu. Całkiem sporo rzeczy pojawiło się teraz na wyprzedażach, więc myślę, że warto zobaczyć, czy generalnie do Greenpointu warto zaglądać. Powiem Wam, że zapłaciłam całkiem mało za to zamówienie, bo była promocja 30%, jak kupujecie więcej niż dwie rzeczy, także myślę, że się opłacało, a upolowałam kilka ciekawych ubrań. Mam na sobie żakiet, który kosztował 299 zł. Mam rozmiar 34, dlatego że 36 i 38 były już wymiecione, niestety. I do tego mam spodnie, które, jak widzicie, pasują do żakietu, mają rozmiar 38. I co Wam mogę powiedzieć odnośnie rozmiarów? Zarówno góra, jak i dół są w odpowiednim rozmiarze. To mnie nieco zaskoczyło. Tak wyglądam po zapięciu, z tym, że jak widzicie, ten żakiet nie ma dużego taliowania, co jest dla mnie akurat na minus, bo jak wiecie, wolę, kiedy ta talia jest mocno zaznaczona, a tutaj nie ma. Jest też dosyć długi, fajnie wykonany, z podszewką. Mamy tu 32% wiskozy, zarówno w tym żakiecie, jak i w spodniach. Spodnie w rozmiarze 38 są dobre, chociaż powiem Wam szczerze, że w brzuchu mam dosyć sporo luzu, przynajmniej tak to odczuwam. Zaprasowane w kant. Mamy kieszenie z przodu, z tyłu mamy atrapy kieszeni i jeszcze z tyłu macie gumę, także dodatkowo się dobrze dopasowują. Pomimo to czuję, że tutaj jest luz i tutaj jest na tyle luzu, że obawiam się, że <laughs> mogą mi zjeżdżać. Na szczęście mają szlufki, więc możecie spokojnie wciągnąć do nich pasek. Jeżeli chodzi o mój wzrost, czyli 1,60 m, to jak widzicie długość jest idealna, sięgają do kostek, także dziewczyny o tym wzroście nie muszą już spodni skracać. Żakiet za pupę, także długość też w porządku, zaszyte mamy kieszenie. Bardzo ładna krata, taka pepitka. Widziałam, że jest dosyć mocno reklamowany w mediach i też dlatego chciałam go zobaczyć. I przyznaję Wam, że gdyby nie to, że nie ma taliowania, które tak uwielbiam, to na pewno bym go rozważała. Zamówiłam też coś, co jest dosyć nietypowe jak dla mnie, czyli tunikę. Tunika kosztowała bodajże 130 zł, jest wykonana w około 65% z wiskozy. Wszystkie ubrania, które dzisiaj mierzę, podobnie jak i moje wymiary, znajdziecie w opisie. Także jeżeli coś Wam wpadło w oko, to koniecznie zaglądajcie. Materiał jest niezwykle przyjemny. Jak widzicie, przy 1,60 m jest to faktycznie tunika, absolutnie nie sukienka. W niektórych markach często te tuniki są sukienkami, tutaj nie. Materiał jest cienki i dosyć przebija. Mam na sobie cielistą bieliznę, ale tutaj też przyznaję, że mam dosyć mocne światło, więc może dlatego tą bieliznę gdzieś <laughs> jednak widzę w lustrze.
Do tego założyłam czarne woskowane spodnie w rozmiarze 38. Aha, ta tunika jest w rozmiarze 36. Spodnie w rozmiarze 38, o wysokim stanie, także takie zapępek jak lubię. Zapinane są z boku na zamek i macie tutaj też guziczek od środka, także po to, żeby się one nie rozjeżdżały. Natomiast niestety nie ma szlufek na pasek, co jest dla mnie zdecydowanie na minus, na wypadek jakby gdzieś się tam rozbiły i chciały zjeżdżać. Woskowane, ale nie są jakoś bardzo błyszczące, także wielki, wielki plus. Dodatkowo przy nogawce mamy zamki, te zamki są czarne, także nie są jakoś bardzo widoczne. Już Wam pokazuję, jak jeszcze z tyłu, bo tutaj nie mamy z tyłu żadnych kieszeni, nie mamy też z przodu kieszeni, także powiedzmy, że jest to świetna alternatywa dla leginsów. Przy 1,60 m wzrostu, spójrzcie, długość jest idealna, także jestem w szoku, <laughs> słuchajcie, bo naprawdę wyjątkowo ta długość już przy dwóch parach spodni jest odpowiednia, a zazwyczaj gdzieś tam jednak są za długie i rozmiar 38 też jest dobry, rozmiar tuniki 36 też uważam za dobry. Przyznam, że mi się bardzo ta tunika podoba, materiał jest miękki, lejący, także myślę, że będzie fajnie wyglądać pod jakiś sweterek. Pojawił się teraz na mnie golf. Mam rozmiar 36, kosztował bodajże 180 zł, coś takiego, ale słuchajcie, tak jak już mówiłam, zastosowałam kod rabatowy, także cena była nieco niższa. 50% wiskozy i pół na pół poliamid i poliester. Materiał niezwykle przyjemny. Jak widzicie, golfik taki dłuższy, także no, do leginsów to może nie, bo coś tam jednak z tyłu wystaje. Natomiast do spodni myślę, że idealna długość, bardzo ładny. Tutaj macie przez środek jakby łączenie tego golfu, ale to nie jest szycie, tylko tak się zbiera ładnie ścieg. Już Wam pokazuję jak z tyłu. Golf jest szeroki, także nie dusi mnie tutaj nigdzie. Ten rozmiar 36 uważam, że jest odpowiedni. Zastanawiałam się początkowo nad rozmiarem 38, żeby on był taki trochę szerszy, ale myślę, że nie byłby to dobry wybór, jednak ten jest idealny. Jeżeli chodzi o długość rękawów, no to jak widzicie idealna i dzianinka bardzo, bardzo przyjemna w dotyku. Przyznam Wam szczerze, że podobnie jak tamtą tunikę, którą miałam przed chwilą, tak i ten golf będę rozważać. Nieco inna kolorystyka. Sweter za 180 zł w rozmiarze S, w połowie wykonany z wiskozy.
Jak widzicie, o dosyć sporym <laughs> dekolcie, który spokojnie można nosić na jedno ramię. Oraz zamszowe spodnie. Mam rozmiar 40, bo myślałam, że będę potrzebować większych, bo zazwyczaj gdzieś te spodnie są na mnie dosyć opięte, natomiast są po prostu za duże. Też około 150-180 zł. Wykonane w 95% z poliestru i 5% elastanu, także dosyć są elastyczne. Jeżeli chodzi o dół, to nie macie tutaj nigdzie zapięcia, po prostu są wsuwane. Guma mamy w talii, ale tu nie jest jakaś super mocna guma. Także ten rozmiar 40 to zdecydowanie nie mój rozmiar. Jeżeli chodzi o długość, to jest długość idealna znów do kostki, także Greenpoint super dla dziewczyn <laughs> właśnie niższych, około 1,60 m, które zazwyczaj w innych markach muszą te spodnie skracać. Tak tutaj te spodnie są idealne. Jeżeli chodzi o sam sweter, to jest no niesamowicie przyjemny. Słuchajcie, materiał jest ekstra, tak jak w tamtym golfie. Podejrzewam, że zresztą ten sam, tylko inny kolor, inny krój. Już tutaj zrobimy sobie hiszpankę, żeby Wam pokazać, że ten dekolt jest naprawdę, naprawdę jest duży. O! Naprawdę duży, także możecie tutaj, myślę, że spokojnie założyć pod spód jakąś koszulę i ona będzie bardzo ładnie wyeksponowana. Już Wam pokazuję jak z tyłu, bo z tyłu też mamy taki dekolt jak z przodu, tylko może troszeczkę bardziej płytki. Jeżeli chodzi o długość rękawów, to w porządku. Jeżeli chodzi o rozmiar, to też uważam, że jest dobry. Był chyba jeszcze jakiś inny kolor, ale prawdę mówiąc nie pamiętam. Także golf, nie golf, a sweter. Bardzo mi się podoba i będę nad nim myśleć, bo materiał jest przeprzyjemny, naprawdę. Natomiast dół na pewno nie, bo jest raz za duży. Dwa, nie podobają mi się przeszycia, bo tutaj bokiem przechodzą przeszycia. I nie wiem, jakoś ten kolor też myślałam, że będzie nieco jaśniejszy, a jest dosyć ciemny, ten brązowy. Jak widzicie, moje buty są sporo jaśniejsze i wolałabym jednak, żeby ten kolor spodni był bardziej zbliżony do koloru butów. Teraz coś bardziej sportowego. Sukienka w rozmiarze M, połowa wiskozy, 51%, około 180 zł. Słuchajcie, wzięło mnie troszeczkę na takie sportowe ciuchy, bo <laughs> planuję uprawiać więcej sportu. Na razie jest to po prostu plan. Także myślę, że taka sukienka by mi się przydała. Sukienka ma kieszenie. Mamy tutaj ściągacz. O, <laughs> jakbym ją rozprostowała, to będzie tak wyglądać. Także ten ściągacz jest dosyć szeroki i fajnie tutaj trzyma. Dodatkowo sukienka ma kaptur.
Także o, demonstrujemy kaptur. Materiał jest bardzo cienki, także wygląda jak dresowa i spodziewałam się raczej dresowego materiału, natomiast ten materiał jest naprawdę cienki. Jeżeli chodzi o długość, no to przyznaję Wam, że do najdłuższych to ona nie należy. Jest dosyć krótka i tutaj myślałam o niej bardziej na leginsy niż tak po prostu solo, tym bardziej do tego, że chciałabym w niej jeździć na wrotkach czy na rolkach. No i niestety, wiecie, jak przy upadkach, pochyłach i tak dalej. Także zdecydowanie tutaj leginsy by wchodziły w grę. Natomiast sama w sobie bardzo mi się podoba. Podoba mi się właśnie, że ten materiał jest cienki, nie jest to taki gruby, dresowy materiał. Dzięki temu jest też lejący i bardzo ładnie się układa. Kolor, jak widzicie, jasny beż, bardzo ładny i bardzo przyjemny. Dosyć szerokie rękawy z rozcięciem i tutaj mamy logo Greenpointu. Także fajna, podoba mi się i generalnie będę ją rozważać. Aha, jeżeli Wam się podoba film, to koniecznie dawajcie łapki w górę. To jest dla mnie informacja, czy to, co robię, kogoś w ogóle interesuje. Także jest mi bardzo miło, jak oceniacie film tak czy tak, jakkolwiek, <laughs> byle była jakaś ocena. I tak wygląda sukienka przy 1,60 m wzrostu. Myślę, że wyższe dziewczyny też mogą mieć troszeczkę inaczej, nie wiem, ukształtowaną tą talię i pewnie na nie też ona nie będzie zbyt krótka. Koniec roku coraz bliżej, dlatego zwróciłam też uwagę na ubrania, które idealnie nadałyby się na Sylwestra lub karnawał. Mam na sobie w tym momencie kombinezon w rozmiarze 38, kosztował około 300 zł, wykonany z poliestru w większości, ze srebrną nitką, z tym, że ta nitka ma postać takich jakby gwiazdek, kropeczek, także wyglądacie trochę jak ugwieżdżone niebo, co akurat dla mnie jest na plus. Rozmiar 38, który mam na sobie, uważam za odpowiedni. Także jest tutaj troszkę luzu, ale ten luz musi być, żeby się wszystko ładnie układało. Kombinezon jest z boku zapinany na suwak i macie też zatrzask na wysokości dekoltu. Także jest to super sprawa, bo ten dekolt się w ogóle nie rozjeżdża, nie jest zbyt głęboki, jak widzicie. Także jestem naprawdę <laughs> zaskoczona tym kombinezonem, że jest tak świetnie uszyty. Dodatkowo w talii macie szarfę, więc możecie się przewiązać, ale trzymają ją tylko dwie szlufki, które bez problemu wyprujecie, jeżeli ten pasek jest Wam zupełnie niepotrzebny.
co jest też jak dla mnie super. Mam na sobie w tym momencie około 8 cm obcasy i przy 1,60 m ten kombinezon ma odpowiednią długość, także nie wymagałby przy tych obcasach skracania, co też poczytuję tutaj jako wielką, wielką zaletę. Przyznam Wam szczerze, że przy tym zamówieniu jestem bardzo zaskoczona, że tak wiele ubrań naprawdę jest dopasowanych odpowiednio do mojej sylwetki i do mojego wzrostu. Bardzo, bardzo na plus. Także kombinezon znajdziecie też w opisie. Jeżeli chodzi o tył, to jak widzicie nie ma tu żadnego wycięcia i na pewno jest to też odzwierciedlone z przodu, że on się po prostu nie rozjeżdża. Mamy zatrzask na tej wysokości. Ten materiał jest dosyć elastyczny, także tutaj spokojnie troszeczkę się więcej by zmieściło. Zresztą założyłam go całego bez rozpinania tego zamka z boku. Dopiero się zorientowałam niedawno, że ten zamek tutaj jest. Także dekolt jest dosyć sporo rozpinany, a pomimo to trzyma się świetnie. Także wielki plus dla tego kombinezonu, bo uważam, że wygląda bardzo ładnie. No i jest też fajnie zrobiony, fajnie uszyty. Pora na sukienkę. Sukienka za 220 zł, mam na sobie rozmiar M. Wykonana z tego samego materiału co kombinezon, czyli w zasadzie z poliestru, ze srebrną nitką. Nie wiem, czy to zobaczycie. Spróbuję się tutaj <laughs> trochę poobracać, tak żeby lampy dały błysk tej nitce. Ugwieżdżone niebo, super. Jak widzicie, w zasadzie jedynym dekoltem jest to rozcięcie, ale jest w odpowiednim miejscu, także nigdzie tutaj nie świecimy biustem. Sukienka nie ma żadnego zapięcia, także jest w pełni wdziewana, staliowana. Aczkolwiek ja bym się <laughs> osobiście pokusiła o jakieś lepsze dopasowanie w talii, ale powiedzmy mam takie preferencje, żeby ta talia była jednak dosyć mocno podkreślona. Także to jedyne, co bym jej mogła zarzucić. Jeżeli chodzi o długość, to przy moim wzroście sięga ładnie przed kolano. Uważam, że jest odpowiednia. Sukienka jest naprawdę ładna i elegancka. Także myślę, że jak najbardziej wyjściowa, nie tylko na Sylwestra, chociaż ta srebrna nitka też jest dosyć obowiązująca, ale czuję się w niej komfortowo, także zostawia mi sporo luzu, co jest zdecydowanie dla mnie atutem. Dziękuję Wam, że byłyście ze mną przy tym przeglądzie Greenpointu. Jeżeli film Wam się podobał, pamiętajcie o łapkach w górę. I jeżeli Wam się podobał, to koniecznie zaglądajcie na mój kanał, bo filmy pojawiają się regularnie. I koniecznie piszcie, czy zajrzycie do Greenpointa i czy któreś z ubrań, które dziś Wam pokazałam, wyjątkowo Wam się spodobało. Do zobaczenia następnym razem. Pa!